Księże Edwardzie, zbliża się jubileusz, sześćdziesięciolecie kapłaństwa księdza Edwarda i w związku z tym mm, przeprowadziliśmy szereg rozmów i wspólnie z wydawnictwem Esprit przygotowujemy książkę na temat spojrzenia na kapłaństwo Chrystusa, w którym uczestniczy ksiądz Edward. Oczywiście ja też uczestniczę. I chciałem na początku zapytać, jak to się stało, że ksiądz zdecydował się wybrać drogę życia kapłańskiego.
Mnie fascynowała matematyka, fizyka i właściwie studium na A G H, ale ponieważ dość dobrze znałem plebanię i, i kościół, ponieważ byłem ministrantem, mieszkałem blisko plebanii, także doskonale odbierałem całą rzeczywistość. I chciałem mieć pewność i wybrałem się po maturze do Kalwarii i z Matką Bożą ustawiłem tam po spowiedzi, gdzie się zapytałem wyraźnie spowiednika, czy z takimi grzechami można iść do seminarium. On mi powiedział, że można iść, bo człowiek z grzechami chodzi do końca życia. Więc podziękowałem, a Matce Bożej powiedziałem, że taki krzyż, który był z Mosiądzu i prowadził tą pielgrzymkę, powiedziałem Matce Bożej, że ja to z Kalwarii przyniosę ten krzyż do kościoła w Choczni. Tym, który prowadził, był późniejszy biskup, który był biskupem w Częstochowie, arcybiskupem. I dlatego wyruszyliśmy. Ja liczyłem na to, że przy każdym kościele się zatrzymamy, odpoczną ręce. Ale pioruny zaczęły tak strzelać za nami, że ten wtedy Stanisław Nowak mówi, idziemy, nie zatrzymując się. No i przechodziliśmy koło kościołów, to jest siedemnaście kilometrów. I doniosłem ten krzyż, byłem już taki zadowolony, że to kościół, wchodzę, a on krzyczy, jeszcze trzeba procesję koło kościoła. Więc dla mnie ta procesja była najtrudniejsza i wiem, że kapłaństwo, miałem pewność, że mogę iść do seminarium, że kapłaństwo zrealizuję i że końcówka będzie bardzo trudna. No. Taka była przyczyna mojej decyzji, ponieważ tata był wielkim antyklerykałem, więc zastanawiałem się, kiedy tacie powiedzieć, że ja idę do seminarium. Powiedziałem mu po maturze, tata schylił głowę taką w kuchni, staliśmy w kuchni i mówi tak, masz osiemnaście lat skończone, rób co uważasz. To ja podziękowałem, byłem zdziwiony, że przy tym jego antyklerykalizmie on tak powiedział. A po dwóch latach, kiedy ułożyłem sutannę, przyszedłem i pyta się, tato, a teraz mi powiedz, dlaczego tyś nie sprzeciwiał się? Ty antyklerykał, ja antyklerykał, trzeba było mówić, że nie. A on mówi, nie, bo jak ty się rodziłeś jako trzecie dziecko, dwóch twoich braci umarło w czasie porodu, to ja słysząc, jak lekarz powiedział, że nie da się uratować ani matki, ani dziecka, poszedłem do Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Wadowicach w kościele i powiedziałem matce, dziecko sobie weź, a żonę mi zostaw. I wróciłem po, po tym oświadczeniu Matce Bożej do szpitala, a lekarz wychodzi z porodówki i mówi, żyje matka i żyje dziecko.
Bogu dzięki.
No więc tak się to zaczęło i dlatego pan tata nie mógł już powiedzieć, jak ja osiemnaście lat miałem.
Hmm.
Matka Boska zadecyduje, a mnie już to nie interesuje. I taki jest początek.
Tak, nie będziemy omawiać całej historii, bo właśnie dlatego między innymi, że więcej jest w książce naszej. Natomiast kiedy ksiądz wspomina o tym niesieniu tego krzyża, to chociażby no, krótko, symbolicznie przywołajmy ten moment z seminarium, bodajże piąty rok, kiedy ksiądz wtedy miał, no wtedy to był duży krzyż, prawda? Kiedy przełożeni seminarium
Żaden krzyż! Ja wcale nie zamierzałem się upierać przy kapłaństwie.
Mhm.
Jak mi powiedzieli, papiery bierzesz, nie jesteś dopuszczony do kapłaństwa, to ja papiery zabrałem, dziękuję za to, co tutaj zyskałem i koniec.
Mhm. Ale jednak e, przełożony oddał te papiery e,
Nie, zażądał z powrotem papierów, bo się zapytał, do jakiego seminarium pójdę. A ja mówię, ja mam powołanie, a to jest pięćdziesiąt procent. Tak, instytucja jest od drugiej pięćdziesiąt procent, wasza instytucja nie przyjmuje, to nie mam powołania, idę do A G H. I on wtedy zażądał ode mnie z powrotem tych papierów i powiedział, muszę rozmawiać z ordynariuszem.
i dziękujemy Bogu, że właśnie Duch Święty natchnął księdza przełożonego i ówczesnego biskupa Wojtyłę, że jednak dopuszczono księdza do święceń, bo z tego wypłynęło naprawdę wielkie dobro.